www.e-kolo.pl.
Witam w dniu dzisiejszym na podpisaniu umowy w ramach termomodernizacji Szkoły Podstawowej imienia Tony Halika we Wrzącej Wielkiej. Miło mi dzisiaj gościć wszystkich Państwa. Chciałem Państwu przedstawić firmę, właściwie jej właściciela, pana Jacka Strzelińskiego, firma Leopard Bud, która będzie realizowała ten projekt. Miło mi, że pan Jacek znowu podjął rękawice i kolejna inwestycja na terenie gminy Koło będzie przez firmę Leopard Bud wykonywana. Firma z Gozdowa, więc znana nam i już dwie inwestycje mamy poza sobą, więc myślę, że i ta kolejna zakończy się sukcesem. Ten finał, który dzisiaj mamy w postaci podpisania umowy, został poprzedzony ogromną pracą tutaj wykonywaną między innymi przez pana Marka, panią skarbnik i wielu pracowników Urzędu Gminy. Na to się złożyło, żebyśmy dzisiaj mogli właściwie takie święto obchodzić. Co prawda jeszcze dużo przed nami. Zakończenie budowy przewidujemy na połowę września tego roku. Umowa dzisiejsza opiewa na 1 901 328 zł i 21 groszy. Taki dzisiaj kontrakt podpisujemy na termomodernizacji szkoły. Dofinansowanie Polski Ład 85%. Ta promesa początkowo wynosiła 2 miliony, ale w związku z tym, że udało nam się takiego wykonawcę tutaj, dzisiaj podpisujemy umowę. Ta promesa ostatecznie jest niższa, ale ten procent dofinansowania się tutaj nie zmienił. Trzeba też powiedzieć, że ten przetarg no, cieszył się bardzo dużym powodzeniem, jeśli chodzi o wykonawców. Tym razem mieliśmy ich 12, między innymi tutaj firma Leopard Bud. Te ceny były różne, ale duża część zbliżona do naszych zamierzeń kosztorysowych.